A teraz największy czarnoksiężnik świata rozmnoży magicznie tę oto przepyszną kiełbaskę. Musi się udać. Historia zna już takie przypadki. No wprawdzie poprzednicy próbowali z rybką i z chlebkiem. Ale trzeba iść z duchem czasu. Gotowi na kawał przepysznej gastronomicznej magii? No to ciary, mary, abrada kiełba, dawać subika, lajka i wbijać. Pyk! Budyń, odkąd odkryliśmy sztos kiełbę, nie mogę doczekać się następnego posiłku. Ba, nie mogę doczekać się następnego kęsa. Sztos kiełba to najlepsza kiełba na świecie. No dobra, do ataku! Ojć, no to mamy problem. Dziadku, potrzebujemy więcej sztos kiełby.
Stefan, przecież został jeszcze kawałek.
Dziadku, ale to tylko jeden kawałek, a nas jest dwóch.
No i co? Nie możecie się podzielić?
Dziadku, nie bluźnij. Sztos kiełba nie jest przeznaczona do dzielenia. Każdy kawałek jest niepodzielny i stanowi integralną część. Zjeść pół kawałka to tak jakbyś tylko połowę warstw tortu zjadł.
No to będziecie musieli zadowolić się połową warstw sztos kiełby, bo więcej nie mamy w domu.
Dziadku, nie ma takiej opcji. Musimy prędziutko lecieć dokupić.
Stefan, już dzisiaj byłem na zakupach, a sztos kiełbę można kupić tylko w jednym miejscu i to nie jest blisko stąd.
Trudno, dziadku, zatem czeka nas wyprawa. Zrób nam prowiant na drogę i ruszamy.
No popatrzcie, zamknięte, a to niespodzianka.
Dziadku, to nie niespodzianka, to tragedia. Co my teraz zrobimy? Myślisz, że jest szansa, że niedługo otworzą?
Wątpię, Stefan. Wygląda, jakby zamknęli ten sklep na dobre. W środku są puste półki i wygląda, jakby się pakowali.
Dziadku, to koniec świata. Jak my teraz mamy żyć i jeść?
Stefan, nie dramatyzuj, przecież to tylko kiełba, kupimy inną.
Dziadku, sztos kiełba to nie tylko kiełba, nie ma drugiej takiej.
Chodźcie, po drodze mijaliśmy wiele stoisk z kiełbą. Coś wybierzemy. I poprawimy wam jakoś humory, bo mijaliśmy stoisko magika. Chodźcie, obejrzymy występ na rozchmurzenie.
Witam Państwa na pokazie największego czarnoksiężnika naszych czasów. Zademonstruję wam najtrudniejszą dziedzinę magii – klonowanie przedmiotów. Na początek poproszę jakiś przedmiot do sklonowania. Może pan w czapeczce, co pan masz w kieszeni?
No ja tego mam, tylko ten mandat.
Doskonale, daj pan go. Wingardium Leviosa mandat.
Tadam! Teraz masz pan trzy mandaty. No dobra, kto jeszcze ma coś do sklonowania?
Panie Magik, ja mam te dwa lustra. Jedno mi pękło po drodze, a chciałbym mieć znowu dwa takie same. Zrób pan czary mary.
Dziś jest pana szczęśliwy dzień. Pana życzenie zaraz się spełni. Abracadabra. Zgodnie z życzonkiem, teraz oba lustra masz pan identyczne.
Dziadku, to jest to! To jest rozwiązanie naszych problemów. Że niby co, Stefan? Dwa pęknięte lustra?
Nie, dziadku, magia! Użyjemy magii, żeby sklonować ostatni kawałek sztos kiełby. Dzięki temu już nigdy nam jej nie zabraknie.
Stefan, a w jaki sposób ty zamierzasz tej magii użyć?
No łatwizna, dziadku, sam się jej nauczę. Przecież to nie może być takie trudne. Panie i panowie, przed wami wielki czarnoksiężnik Stefan.
Ta, wielki to bez wątpienia, ale czemu mój zegarek trzymasz?
Dziadku, nie mogę od razu ryzykować sztuczek na tak cennym przedmiocie jak ostatni kawałek sztos kiełby. Jestem w tym nowy, więc muszę liczyć się z tym, że nie wszystko pójdzie idealnie. Drodzy państwo, popatrzcie, jak magicznie klonuje ten oto zegarek dziadka.
Stefan, nie waż się!
Dziadku, spokojnie, zaufaj magii. Ojcz, ale dziadku, musisz przyznać, że udało się rozmnożyć ten zegarek na wiele części. No ale przyznam, że muszę jeszcze ciut poćwiczyć. No dobra, spróbujmy jeszcze raz. Jak to ten magik gadał tak śmiesznie? Wingardium lei kiełba. Hmm, to może abradakiełba. Hmm, chyba trzeba mocniej machnąć.
Stefan!
Ojcz, sorka dziadku, ale zobacz, znowu zrobiłem wiele części krzesła, więc jestem ewidentnie coraz bliżej.
Stefan, jak ty sobie tak wyobrażasz, że tak po prostu nagle zaczniesz czarować? Ludzie się tego uczą latami, a nie tak, że wezmą byle badyla, krzykną abracadabra i nagle wszystko się uda.
No dobra, dziadku, masz rację.
O, no proszę, rzadko to słyszę. To znaczy, że odpuścisz sobie te bzdury z czarowaniem i przestawisz się na inną kiełbę?
Gdzie tam, dziadku? Masz rację, że muszę podszkolić się z magii. Znajdę sobie jakiś przyspieszony kurs.
Ua, ale nuda. Ileż można czytać, jakaś ta instrukcja długa. I tak dobrze, że wziąłem najkrótszą wersję, ekstra przyspieszony kurs. No, ale jestem wójtem wyjątkowo zdolnym i poza tym potrzebuję pilnej pomocy, więc ta wersja będzie najlepsza. Myślę, że podstawy już opanowałem, to musi wystarczyć. No dobra, dziadku, teraz masz do czynienia z profesjonalistą. Najpierw na rozgrzewkę pokażę ci sztuczkę karcianą. Wyciągnij dowolną kartę.
No, wyciągnąłem i co?
Czary mary, czary mary. Czy to ta karta?
No oczywiście, że ta samiutka. Brawo, Stefan, doprawdy.
O, serio, dziadku?
Nie, Stefan, nie serio. Jak może być ta sama, skoro ja swoją nadal trzymam w ręku?
Ojć, chyba zapomniałem o jakimś drobnym elemencie tej sztuczki. Panie i panowie, czyli ty, szanowny Budyniu, za chwilę zobaczysz najwspanialszą magię.
Stefan, ja się rozmyśliłem, wypuść mnie stąd.
Dziadku, nie przeszkadzaj. Uwaga, za chwilę przepiłuję tę oto skrzynię z dziadkiem w środku.
A, Stefan, przestań, boję się.
Ha, widziałeś, dziadku? To jest prawdziwa magia.
Stefan, natychmiast mnie sklej z powrotem.
No już dobrze, dobrze, dziadku. Czary, mary, kiełba, zełba.
Stefan, gdzie jest reszta mnie?
Dziadku, musiał się zdarzyć mały wypadeczek. Myślę, że ktoś cię wymazał w Photoshopie.
Stefan, to niech mnie teraz ten ktoś przywróci.
Dobra, dziadku, nie panikuj. Myślę, że samo wróci najpóźniej w następnym odcinku. A tymczasem przejdziemy do ostatniej, najważniejszej sztuczki. No dobra, Budyń, przed nami najważniejsza próba. Za chwilę rozmnożymy tę sztoskiełbę. A przynajmniej miejmy taką nadzieję. Czary, mary, magii głos, sklonuj zaraz kiełbę sztos. Nie! Budyń, to była nasza ostatnia szansa na godne życie i jedzenie.
Stefan, nie panikuj.
Dziadku, stała się tragedia. Straciliśmy ostatnią sztukę sztoskiełby. Moje wszystkie starania na marne. Ta magia jest do kitu.
Stefan, mam dla ciebie dobrą wiadomość.
O, faktycznie, dziadku, widzę, że wróciła reszta ciebie. Wybacz, ale to mnie nie pocieszy.
A, to tak, Stefan, to też. Wystarczyło, że wyszedłem i wszedłem jeszcze raz. Ale nie o to mi chodziło. Dowiedziałem się, że sklep ze sztos z kiełbą miał tylko chwilowy remont. Jest już otwarty, więc jak chcesz, możemy iść na zakupy.
Dziadku, wróciła mi wiara w ten świat. Życie znowu jest piękne, lećmy prędko.
Hmm, dziwnie się czuję. Czemu jestem w pokoju Stefana? I czemu jestem taki głodny?
Dziadku, co tu się dzieje?